Gwarantujące zwycięstwo w każdej dyskusji magiczne słowo boomer to taka nowa, wielkomiejska kalka etykietka ściągnięta z U S A za sprawą globalizacji. Boomer ma być obelgą i w zamierzeniu generalizacją dla określenia ludzi starszych, którzy o dziwo nie śmieją się z memów z papieżem, śmią nieufnie i powoli podchodzić do nowych technologii, którzy rzekomo własnymi rękami złapali w kosmosie kryzys i sprowadzili go na Ziemię. Obecnie boomerem może zostać absolutnie każdy powyżej dwudziestego roku życia. Każdy, kto ze względu na uzyskane życiowe doświadczenie i pokorę ośmieli się wyrazić wątpliwość i nie zgodzić z przedstawicielem pokolenia Z. Mowa tutaj o tak zwanych e, zoomerach, urodzonych po dwutysięcznym roku, którzy, jak od niedawna wiadomo, poza naukami ścisłymi, socjologią, filozofią, doskonale znają się na gospodarce i pierwsi wiedzą, co jest nie tyle dobre, ale najlepsze dla całej ludzkości.
Za serii neoliberalnych rządów pana Balcerowicza i rządów, które tam propowił na kredyt gospodarczo, mieliśmy olbrzymią bezrobocie, mimo tego, że był ten dziki wolny rynek i jakoś no, nie regulowało się to samo. No, jak widać, krzywa popytu i podaży na pracę jest po prostu nieefektywna, dlatego że generalnie mechanizmy rynkowe działają w taki sposób, że nie jest to zależne od samego rynku.
Od jakichś dwóch lat w internecie panuje narracja, w myśl której pokolenie wzrostu urodzeń po drugiej wojnie światowej zostawiło młodym, gniewnym i ambitnym planetę w zgliszczach. Dowodem na to ma być prywatna, niewydolna służba zdrowia w U S A, zmiany klimatyczne, smog, spożywanie mięsa, nietolerancja, komunia święta, maca z dzieci, kapitalizm, zatrute studnie i tak dalej, i tak dalej. Kontestowane jest niemal całe status quo, marginalizowany jest cały pozytywny dorobek wcześniejszych pokoleń, a systemowe niedoskonałości wyolbrzymiane są do granicy absurdu, po to, by stanowiły wygodną wymówkę na wszelki wypadek. To brzmi niepokojąco znajomo i są w tych zarzutach jakieś racjonalne podstawy, wszak świat nie jest idealny, bo ludzie są tylko ludźmi. Chciwość, nieumiarkowanie, pycha, wszystkie te cechy obecne były w czasach zimnej wojny, kiedy ludzie w strachu przed konfliktem nuklearnym nie zastanawiali się nad losem przyszłych pokoleń i faktycznie wiele sektorów gospodarki nastawionych było na rychłe pogorzelisko. Innymi słowy, przywódcy bloku wschodniego oraz zachodniego mieli inne priorytety. A lud jak zwykle nie miał za wiele do gadania, niewiele też rozumiał, jak to lud.
I tutaj dochodzimy do sedna sprawy, gdzie nie będę ani trochę odkrywczy. Obarczanie winą całych pokoleń za niedoskonałości współczesnego świata zachodniego i tak bardzo zamożnego i oferującego możliwości, o jakim się nie śniło tym głupim boomerom stojącym w kilometrowej kolejce po ocet, jest przerażającą arogancją. Z arogancją na ogół idzie w parze narcyzm, infantylizm i zamiłowanie do fetyszyzacji swojego najbardziej moralnego na świecie postępowania i wskazywania paluszkiem winnych, gdy przychodzi czas próby. Oni wszyscy, młodzi idealiści, pragną być żołnierzami, ale nie chcą być wysyłani na pole walki, choć wojna trwa i mimo ewidentnych wad systemu, prowadzenie jej nie jest uniemożliwione. Konflikt na linii młodzi-starzy narasta, atmosfera zagęszcza się, a sama wojna, owszem, jest prowokowana przez starozakon... to, to znaczy starych. Oliwy do ognia dolewają najróżniejsze periodyki, tajni współpracownicy dzisiaj występujący w roli zatroskanych socjaldemokratów, najstarsi na świecie nastolatkowie, właściciele social mediów, ale też sami emeryci z wszelkich opozycyjnych sekt, w młodych upatrujących siły rewolucyjnej zdolnej pozbawić władzy fanatycznie nienawidzonych rządów.